Dołącz do tych, którym bliska jest idea Radia WNET.
I wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka.pl
/wspieraj Radio WNET.
Z gmachu Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Warszawie wracamy do studia Radia WNET przy Krakowskim Przedmieściu, gdzie jest Piotr Woyciechowski, ekspert od spraw bezpieczeństwa, od spraw także służb specjalnych, zwłaszcza tych byłych PRL-owskich. Dzień dobry raz jeszcze.
Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i dzień dobry.
I historia pewnego agenta, o tym mówiliśmy przed tą konferencją prasową. Andrzej Malinowski, były prezes Pracodawców Rzeczpospolitej, oskarża, nie wiem czy pana, czy oskarża w ogóle, takie oskarżenie padło publicznie, że ktoś go szantażował. Ktoś go szantażował ujawnieniem jego przeszłości agenturalnej. Co to jest za historia i co pan Malinowski stara się ugrać tym oskarżeniem, bo pojawiającym się nie byle gdzie, bo na komisji senackiej, która ma zdaniem opozycji wyjaśnić sprawę Pegasusa.
Tak, no to jest ciekawy case, w jaki sposób była agentura <clears throat> wojskowej bezpieki, tej komunistycznej wojskowej bezpieki jeszcze potrafi zamanifestować swoją obecność przynajmniej w życiu publicznym w współczesnej Polsce. Tak, po 3 latach do artykułu, który opublikowałem na łamach tygodnika Do Rzeczy, zatytułowany Prezydent Roman o agenturalnej działalności Andrzeja Malinowskiego, bardzo ważnej postaci.
o którym zresztą mówiliśmy w tym studiu na antenie Radia WNET.
Tak, bardzo ważnej postaci dla PSL-u, wcześniej ZSL-u, osobiście Waldemara Pawlaka, przyjaciela, współpracownika Jana Kulczyka i wieloletniego, prawie 20-letniego szefa Konfederacji Pracodawców, pracodawcy RP, tak to się teraz największej chyba w Polsce.
Prezydent Pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej 2001-2021 to jest ten okres 20-letni sprawowania funkcji.
Tak, tak jest. Bardzo ważna, tak, bardzo podobna, najważniejsza w każdym razie organizacja, bardzo licząca się w Polsce, jeżeli chodzi o Konfederację Pracodawców. No niemniej ta postać po 3 latach przypomniała o sobie, chcąc, jak domyślam się, unieważnić swój fakt współpracy z agenturalnym wywiadem operacyjnym PRL poprzez insynuację czy wprost formułowanie oskarżeń o rzekomym szantażowaniu go tak teczkami IPN, które są dostępne, jawne dla każdego zainteresowanego. Niemniej może to nie dziwić, prawda, taka forma obrony po tak długim okresie czasu takiej postaci, bądź co bądź, no, pan Andrzej Malinowski jest już starszym, 75-letnim człowiekiem, prawdopodobnie sfrustrowanym tym, że, jak to powiedziałem, odchodzi z bieżącego życia publiczno-politycznego na emeryturę. No niemniej najbardziej jestem zaskoczony, jakby to powiedzieć, wykorzystywaniem tej historii przez takie osoby, środowiska i tytuły prasowe jak Gazeta Wyborcza i Agnieszka Kublik, która poświęciła temu 3 artykuły, a drugomajowy numer Gazety Wyborczej w ogóle był rozkładówką temu poświęconą. I tak szczerze mówiąc, ja już nie wiem, czy Czy to jest tak, że to Gazeta Wyborcza, która jest znana jak obrońca, że tak powiem, perelowskiej rzeczywistości złogów we współczesnej Polsce, wykorzystuje tą agenturę dawnej wojskowej bezpieki, czy może to jest odwrotnie, tak? Może to jest tak, że jednak ta wojskowa agentura tej bezpieki PRL-owskiej wykorzystuje tak szanowany tytuł, jakim jest Gazeta Wyborcza. No czas pokaże i przede wszystkim procesy, które będą teraz się niedługo odbywały, przeze mnie zainicjowane, tak.
Bo wytoczył, tak, pan akt oskarżenia wobec insynuacji, czy wobec tez, które stawia pan Andrzej Malinowski, że był szantażowany, jak rozumiem, przez pana szantażowany.
No to jest insynuacja, tak? Rzeczywiście nie wprost jest to powiedziane, ale to jest to twarda insynuacja. Tak, no jestem zmuszony do tego, tak, żeby przed sądem, jakby to powiedzieć, druga strona miała tą możliwość udowodnienia prawdziwości swoich zarzutów, ponieważ Gazeta Wyborcza i w osobie pani redaktor Agnieszki Kublik, no pozwolił sobie na rozpowszechnianie i to dosyć, mówię, na niezłym poziomie rozkładówki Gazety Wyborczej tych kalumni i oszczerstw, no to oni też będą mieli możliwość udowodnienia tego przed sądem. Agora S.A. jako wydawca w ramach procesu cywilnego, a pani redaktor Kublik w ramach procesu karnego z artykułu 212 KK, czyli oszczerstwa z prywatnego aktu oskarżenia.
Co jest... Czy pan Malinowski wcześniej, bo tekst jest z roku 18, dobrze pamiętam?
Dokładnie ze stycznia 2019 roku, no ponad 3 lata, tak?
19 roku
Ponad 3 lata, tak.
cała sprawa miała swój taki istotny element, kiedy pan Malinowski miał zostać i w końcu został przewodniczącym, cyklicznym przewodniczącym Rady Dialogu Społecznego.
Dokładnie tak.
Wtedy były wątpliwości. Cezary Kaźmierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, która również organizacja zasiada w Radzie Dialogu Społecznego, sprzeciwiał się, że nie bardzo chce pracować pod kierownictwem.
No wręcz osoba pana przewodniczącego Andrzeja Malinowskiego spotkała się z bojkotem nie tylko pana Kaźmierczaka, ale też przewodniczącego Piotra Dudy i całej Solidarności, tak?
Tak. Ale Solidarność,
To przecież wielka afera z tym związana, że tak ważne podmioty, w szczególności ta strona społeczna, jakim jest Solidarność, nie ma zamiaru współpracować z taką postacią, która po prostu obraża ich etos solidarnościowy, tak?
że nie bardzo chcą nie tyle współpracować, ile pracować pod kierownictwem de facto pana Malinowskiego. I teraz nagle po 3 latach pan Malinowski sobie przypomniał, że był szantażowany w tej sprawie. To też jest ciekawe.
Znaczy ja powiem tak, znaczy tak tytułem, można powiedzieć, takiej podpowiedzi tym środowiskom, które uwielbiają wykorzystywać takie historie dla kompromitowania, dezawuowania tego takiego społecznego procesu lustracyjnego, tak? Czyli poprzez publicystów, dziennikarzy, ujawniania faktów współpracy jakichś osób, które pełniły czy pełnią funkcje newralgiczne w państwie polskim.
Czym było AWO, agenturalny wywiad operacyjny? No, tak jak Sławek Cenckiewicz w swojej książce nazwał wywiad wojskowy komunistyczny tym długim ramieniem Moskwy, to AWO było już trzymane naprawdę na krótkiej smyczy przez Sowietów. Dlaczego? Dlatego, że ta organizacja wywiadowcza była przygotowywana i wprzęgnięta w plany wojny napastniczej, jaką w Warszawie, jak i w Moskwie przygotowywano w ramach tej tak zwanej operacji frontu nadmorskiego, czyli ataku poprzedzonego atakiem nuklearnym, potem wojskami taktycznymi Danii, krajami Beneluxu i Niemiec Zachodnich. I wszyscy członkowie AWO, cała agentura AWO, te malutkie, że tak powiem, trybiki były wprzęgnięte w przygotowywanie tej wojny napastniczej i w momencie jej wywołania przechodzili bezpośrednio, to już tak skrótem mówię, pod dowództwo moskiewskie. I Rosjanie po prostu to, można powiedzieć, AWO ręcznie sterowali. Wiedzieli o wszystkim, co się dzieje, że tak powiem, w ramach tego obszaru działalności zarządu drugiego Sztabu Generalnego.
A Andrzej Malinowski jak był tam umocowany?
No był takim trybikiem przeszkolonym, wyselekcjonowanym, zlojalizowanym, działającym absolutnie, realizującym wręcz zadania wywiadowcze na terenie Niemiec Zachodnich. To wszystko możecie Państwo przeczytać w materiałach źródłowych, już nie jeżeli chodzi o mój artykuł, ale dzisiaj portal Do Rzeczy opublikował oryginał teczki niejawnego współpracownika o pseudonimie Roman dotyczący Andrzeja Malinowskiego w PDF-ie, bo chyba, o ile dobrze pamiętam, ponad 300 stron dokumentów oryginalnych. Można wszystko tam przeczytać, zanalizować po swojemu, krytycznie bądź niekrytycznie, ale od dzisiaj ten link do pliku PDF-u jest dostępny na portalu Do Rzeczy, także zapraszam.
Można wszystko zajrzeć, czyli mamy dużo, bo jednak 300 stron to jak na teczki operacyjne to jest dość sporo. Ja dobrze pamiętam objętość, niektóre mają kilka stron, kilkanaście, 300 to już jest taka solidna współpraca.
Bardzo dobrze zachowana i co ważne, panie redaktorze, zawartość tego została niezależnie zweryfikowana przez prokuratora Instytutu Pamięci Narodowej. Bo przypomnę, jak pojawił się mój artykuł, Andrzej Malinowski złożył dwa oświadczenia. Po pierwsze, które nie dotrzymał obietnicy, że podda się autolustracji, czyli złoży wniosek do Sądu Okręgowego w Warszawie i poprosił o autolustrację. Tak, złożył oświadczenie negatywne o współpracy z organami bezpieczeństwa państwa i w toku takiego specjalnego procesu z udziałem strony, jakim jest prokurator z Biura Lustracyjnego IPN-u, to się tam toczy. Na przykład pan Kujda w ten sposób złożył wniosek lustracyjny i ten proces się toczy. Po publikacjach dotyczących jego współpracy z SB. A drugie oświadczenie, że cała ta teczka została sfalsyfikowana przez oficerów zarządu drugiego Sztabu Generalnego, jest sfałszowana. Ja złożyłem zawiadomienie do prokuratury IPN o tym, że takie doniesienie pokrzywdzonego zostało złożone publicznie i prokurator IPN W toku ponadrocznego drobiazgowego śledztwa wykazał fałszywość zarzutów Andrzeja Malinowskiego i prawdziwość tych dokumentów źródłowych. Albowiem powołano bardzo wysokiej specjalistę wysokiej klasy biegłego do badań porównawczych, który dokonał porównania oryginalnych dokumentów sygnowanych przez Andrzeja Malinowskiego w tejże teczce zawartej i zostało to potwierdzone, że są one oryginalne i przez niego własnoręcznie sporządzone, na przykład donosy dotyczące Jana Kulczyka. A druga rzecz, miał pecha niestety pan Andrzej Malinowski, ponieważ prokurator zawezwał chyba z jednego z ostatnich jego oficerów prowadzących, który potem był wysoką postacią w Wojskowych Służbach Informacyjnych, który przyznał do protokołu pod groźbą odpowiedzialności karnej, że tak, Andrzej Malinowski był jego agenturą, on był jego oficerem prowadzącym i opisał te okoliczności, które mają odzwierciedlenie w tej dokumentacji, które państwo teraz możecie zapoznać się na portalu dorzeczy.pl. Z tego względu pan Andrzej Malinowski ma proces karny przed Sądem Karnym w Warszawie o składanie fałszywych zeznań przed prokuratorem.
A teraz będzie miał jeszcze jeden proces za oszczerstwo.
No tak, ale to jest prywatno, skargowy, także znaczy to jest...
No nie, ale słynny artykuł 212 użyty KK.
Tak, który jestem obrońcą, panie redaktorze, od razu mówię, właśnie dlatego, że dzięki temu takie osoby jak ja mogą dochodzić sprawiedliwości i prawdy przed sądem.
To tu się będziemy różnić, ale nie jest to temat na tą <laughs> dyskusję. Żeby ta opowieść była pełna, to jeszcze opowiedzmy drogę pana Malinowskiego, pana Andrzeja Malinowskiego już po upadku tego perolskiego, nie wiem czy komunizmu całkiem, no ale tej epoki transformacji, jak ważna to była osoba dla niektórych środowisk trzeciej RP.
Jeden z najbliższych właściwie mówi się, że właściwie takim mentorem Waldemara Pawlaka w pierwszej połowie lat 90., poseł PSL-u, członek PSL-u, pamiętajmy, że on był wysokim aparatczykiem ZSL i też wiceministrem przecież w ostatnich rządach komunistycznych lat 80. ubiegłego wieku. Był podsekretarzem stanu, sekretarzem stanu w Ministerstwie Gospodarki, w ogóle to zakładał to ministerstwo. I właśnie wtedy, w 2001 roku, kiedy lustracja jakby po nowelizacji tej ustawy, tej starej lustracyjnej, no dosyć przyspieszyła, on zrezygnował z życia politycznego na rzecz właśnie swojej działalności w Konfederacji Pracodawców, Pracodawcy RP, teraz tak się nazywającą. No i do chwili niedawnej, dawno tą funkcję pełni. Natomiast wydaje mi się, że to jest taka psychologia niepogodzenia się z rezygnacją wysokiej aktywności na szczeblu, no takim bym powiedział, dosyć wysokim.
Czyli on, będąc niezweryfikowanym agentem, dość płodnym agentem służb wywiadowczych PRL był osobą, która w sposób wydatny kształtowała politykę istotnej polskiej partii, jakim był PSL.
No ja tu zawarłem tą informację i pewne przesłanki w swoim artykule, że już po powstaniu WSI on był w zainteresowaniu operacyjnym tej służby i właściwie ostatni trzej jego oficerowie prowadzący zrobili niebywałe kariery w ogóle w wojskowych służbach informacyjnych. Czy to się przełożyło na kontynuację współpracy, ponieważ ta teczka, do której na przykład, jeżeli pan miał czas, pan zajrzał, to jest ucięta. Jakby ona się nagle kończy, tak? To nie ma na przykład dokumentu, który jest bardzo standardowy.
Zerwania albo wypisania z rejestru
Tak, takiego raportu o zakończeniu współpracy, rezygnacji z takich a takich powodów i odebrania, tak, i odebrania od takiej osoby na przykład, bo to jest standard oświadczenia o zachowaniu w tajemnicy kontaktów.
z jednej albo z drugiej strony, nieważne.
Tego nie ma, ono jest urwane. Czy one nastąpiło, kontynuacja współpracy? Nie wiem, ale są przesłanki, żeby przynajmniej zadawać pytania, tak, szczególnie.
A może po prostu czas się skończył, rozpadło się PRL i nagle już nikomu nie chciało się wypełniać.
Ja powiem tak, on bardzo ważną funkcję pełnił przy Janie Kulczyku. Bardzo ważną. I przez kilka lat po 90 roku przecież pracował w spółkach Jana Kulczyka, tak? Ale wcześniej jeżdżąc do niego na zachód, do Austrii, no w tych dokumentach są jego donosy dotyczące Jana Kulczyka. No tak, tak jest niestety, tak? Więc tutaj jest ciekawe pole jego, że tak powiem, obecności, które nigdy nie było jakoś głębiej poznane, opisane i opublikowane. No może jest to jakaś okazja do tego, że do tego wrócić. Niemniej ważne jest to, co na początku powiedziałem, panie redaktorze. No pytanie jest takie, kto kogo tak naprawdę wykorzystuje? Czy to jest tak, że tak powiem, środowiska niechętne lustracji, czy w ogóle rozliczania, prawda, tych złogów komunistycznych, jakim jest ewidentnie Gazeta Wyborcza i środowisko czerskie, tak, w szczególności teraz skolonizowane przez krytykę polityczną. No czy też może to jest odwrotnie, tak? To te środowiska właśnie, które się, że tak powiem, mają jakieś wpływy, pieniądze, nie wiem, kontakty, wiedząc o tych odruchach bezwarunkowych Gazety Wyborczych odnośnie obrony właśnie tamtego status quo, prawda, i agentury i bycie przeciwnikiem wszelkich rozliczeń lustracyjnych, w szczególności ujawnienia, steruje tymi odruchami, tak? No może się w czasie tych procesów uda odpowiedzieć na te pytania. To jest długa droga, niestety znamy zapaść polskiego sądownictwa. Te sprawy trwają po 2-4 lata, aż do prawomocnego procesu. Natomiast są okazją rzeczywiście do pogłębiania pewnych spraw, które na przykład teraz pan porusza.
To jeszcze dokończmy tą opowieść akt oskarżenia wobec samego pana Malinowskiego, czy także wobec Gazety Wyborczej za rozpowszechnianie ich.
No tak jak powtórzę się, tak? Znaczy centralną osobą jest pan Andrzej Malinowski, ponieważ to jest źródło jakby pomówień, oszczerstw, tych bredni, które wypowiadał podczas posiedzenia Senackiej Komisji do spraw Pegasusa. Natomiast jest też odpowiedzialny za to ten podmiot, który rozpowszechnia takie kalumnie i tym podmiotem jest Gazeta Wyborcza, jego wydawca ponosi za to odpowiedzialność zgodnie z prawem prasowym i tu złożę pozew cywilny. Natomiast wobec pióra, który popełni 3 artykuły na ten temat, pani Agnieszki Kublik, także prywatny akt oskarżenia z artykułu 212.
Powiedział Piotr Woyciechowski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję, życzę powodzenia.
Pan minister Rau zabrał nam kawałek rozmowy, która miała dotyczyć sytuacji na polskiej granicy polsko-białoruskiej, bo tam też się dzieje ciekawie, ale to jeszcze będzie okazja.
Okazja.
Wspieraj regularnie swoje radio na zrzutka.pl/wspieraj Radio WNET.
Już od 12 lat robimy radio, a tworzycie je przede wszystkim wy, słuchacze i przyjaciele Radia WNET.
Bardzo dziękujemy za Państwa dotychczasowe wsparcie. To tylko dzięki niemu udało nam się stworzyć tak silną społeczność i tylko dzięki niemu wciąż możemy się rozwijać.
Wasza regularna pomoc na zrzutka.pl pomoże nam pokryć stałe koszty związane z utrzymaniem nowo powstałych nadajników, a także studiów w Polsce i za granicą. Pomoże nam także polepszyć nasze programy.
Obecnie Radio WNET nadaje w 8 miastach wojewódzkich, ale do tego ma 11 studiów zagranicznych, a ramówkę radia wypełnia około 50 programów autorskich.
I będziemy dalej rozwijać Radio WNET, bo chęci i ambicji już nie można zatrzymać.
Dzięki regularnej pomocy od naszych słuchaczy będziemy mogli kontynuować główną misję radia jako źródła informacji z Polski, ze świata i z kosmosu w moich audycjach.
Państwa wsparcie wzmocni w nas radość i chęć tworzenia radia i do tego przyjemność z opowiadania Państwu o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie.
Dołącz do tych, którym bliska jest idea Radia WNET.
I wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka.pl.
/wspieraj Radio WNET.